Nauka swe zabawę.
Nauka to zabawa.
Kodujemy Rzeczywistość. Celem projektu jest zaciekawienie młodych ludzi elektroniką oraz programowaniem. Stowarzyszenie zGRAni w ramach sekcji Akademia Młodego Konstruktora chciałoby zorganizować warsztaty dla nastoletnich mieszkańców gminy Bojanowo. Za środki uzyskane z grantu w ramach konkursu Enea Akademia Talentów planujemy zakup sześciu zestawów do nauki programowania Arduino. Będziemy tworzyć inteligentne oświetlenia, sygnalizację świetlną, czujniki cofania w samochodzie. Dodatkowo stworzymy stację pogotową, systemy alarmowe czy też inteligentny dom, pozwalający na sterowanie przy pomocy smartfona.